Chorzów, rok dwa tysiące dwudziesty. Sala sądowa wypełniona napięciem, gdy Łukasz B. pseudonim Baluś zeznaje w jednym z najgłośniejszych procesów w Polsce. Brutalne ataki, użycie maczet i niepisane zasady gangów to tylko wierzchołek góry lodowej. W tym filmie poznasz przerażające szczegóły działalności Psycho Fans, gangu, który na zawsze zmienił oblicze polskiego świata ultrasów. W dwa tysiące dwudziestym roku w Chorzowie proces sądowy przeciwko Psycho Fans, brutalnej zorganizowanej grupie przestępczej wywodzącej się z agresywnych kibiców ruchu Chorzów, wszedł w decydującą fazę. Na sali sądowej ponownie pojawił się Łukasz B., znany w środowisku chuligańskim pod pseudonimem Baluś. Był to jeden z liderów grupy, który będąc wcześniej lojalnym wobec swoich kompanów, podczas śledztwa zmienił taktykę. Kiedyś milczał, nie ujawniając żadnych informacji, ale z biegiem czasu, zapewne licząc na złagodzenie wyroku, zaczął mówić. A opowieści Balusia były szokujące. Jedną z najważniejszych spraw, którą poruszył, było brutalne zabicie Dariusza P., członka grupy kibiców Górnika Zabrze. Baluś opisał ten incydent z przerażającą dokładnością, a jego słowa wywołały ciarki na plecach niejednego obecnego na sali. Jak relacjonował, atak był bezwzględny, a sprawcy nie pozostawili ofierze żadnej szansy. Jeszcze bardziej mrożące krew w żyłach były zeznania o próbie zabicia Daniela D., znanego w kręgach chuligańskich jako Romek, który przewodził grupie kibiców G K S U Katowice. Baluś opowiedział o ataku z użyciem ostrych narzędzi, w którym Romek cudem uniknął śmierci. Scena, którą opisał, była wyjątkowo brutalna. Dzidek zadawał ciosy opisane w najdrobniejszych szczegółach. Podczas całego procesu sądowego zeznania Balusia rzucały nowe światło na zbrodnie Psycho Fans. Kiedyś lojalny i milczący, teraz z precyzją i szczegółami opowiadał o działaniach grupy. Proces ten miał kluczowe znaczenie, ponieważ Baluś dostarczał informacji nie tylko na temat pojedynczych zbrodni, ale także ujawniał mechanizmy funkcjonowania całej organizacji. Zeznania te nie były tylko szczegółowym opisem przestępstw, ale również próbą ukazania, jak głęboko zakorzenione są struktury przestępcze w środowisku agresywnych kibiców. Ostatnia rozprawa, na której Baluś zeznawał, miała miejsce dwudziestego lutego dwa tysiące dwudziestego roku. Był to moment kulminacyjny, ponieważ wszyscy z niecierpliwością czekali na jego ostateczne słowa. Sala sądowa była pełna, a atmosfera napięta. Zeznania Łukasza B. były kluczowym elementem, który mógł przechylić szalę sprawiedliwości na stronę prokuratury. Pomimo swojego przerażającego opisu zbrodni, Baluś starał się przedstawiać siebie jako osobę, która w pewnym momencie zrozumiała, że to, co robiła, było złe.
Jednak dla wielu na sali sądowej pozostawał po prostu kolejnym bezwzględnym członkiem brutalnej grupy, która przez lata siała strach i chaos. W październiku dwa tysiące szesnastego roku, kiedy mrok zapadł nad Śląskiem, członkowie Psycho Fans postanowili zorganizować kolejną zuchwałą akcję. Tym razem ich celem była Ruda Śląska, a dokładniej graffiti Górnika Zabrze, które od lat zdobiły mury miasta. Dla kibiców ruchu Chorzów takie grafy były niczym cios wymierzony w ich honor. Ich zamazanie miało być symbolicznym gestem dominacji. Inicjatorem tej operacji był Łukasz L. pseudonim Laki, członek Psycho Fans w Rudzie Śląskiej. Laki podobno nie tylko przewodził ekipie, ale był też znany z wyjątkowo brutalnych działań, zawsze gotowy do użycia przemocy w obronie swojego terytorium. Wśród grupy, która ruszyła na tę misję, znajdowało się kilku doświadczonych chuliganów, ale także sporo tak zwanych małolatów, młodych aspirujących członków, którzy chcieli udowodnić swoją wartość i zasłużyć na szacunek starszych kolegów. Ci młodzi ludzie, choć pełni zapału, musieli przestrzegać ścisłych zasad. Baluś wspominał, że od początku było jasno powiedziane, że nie mogą przesadzać w razie konfrontacji z kibicami Górnika. Małolaty miały powstrzymywać się od nadmiernej przemocy. Zbyt brutalne działania zawsze kończyły się kłopotami z policją i przyciągały niechcianą uwagę. Ale mimo tych ostrzeżeń, ekipa była gotowa na każdy scenariusz. Baluś nie owijał w bawełnę. W jego samochodzie spoczywały ostre narzędzia gotowe do użycia, jeśli sprawy potoczyłyby się nie po ich myśli. Kiedy Psycho Fans dotarli na miejsce, nie spodziewali się, że napotkają na jakikolwiek opór. Graffiti miało być szybko zamazane, a akcja czysta i bez komplikacji. Jednak los miał inne plany. Na jednej z klatek schodowych, a także w pobliżu jednego z grafów Torcidy, natrafili na dwie małe grupy kibiców Górnika Zabrze. Atmosfera od razu zgęstniała. Chuligani, którzy chwilę wcześniej myśleli, że to będzie rutynowa akcja, szybko przeszli w tryb bojowy. Baluś wspominał, że na miejscu spotkali trzech dobrze zbudowanych żaboli, pseudonim przypisywany kibicom Górnika, wszyscy z emblematami klubowymi na odzieży, które natychmiast rzucały się w oczy. To był sygnał do działania. Zanim ktokolwiek zdążył się zorientować, z samochodów Psycho Fans wybiegli ludzie gotowi do konfrontacji. W powietrzu unosił się zapach adrenaliny, a całe starcie trwało zaledwie kilka chwil. Jak relacjonował Baluś, ktoś odpalił gaz, co tylko spotęgowało chaos. W ciągu jednej minuty cała akcja się zakończyła. Szybka, brutalna i bez litości. Dla Psycho Fans było to kolejne starcie w niekończącej się wojnie pomiędzy kibicami ruchu Chorzów, a ich odwiecznymi wrogami z Górnika Zabrze. W tamtym dniu Psycho Fans po wykonaniu swojej misji zamazywania grafów Górnika nie spodziewali się, że natrafią na okazję do czegoś więcej niż chuligańskie graffiti. Gdy wsiedli do samochodów, pewni, że zadanie zostało wykonane, nie było w ich planach żadnych dalszych działań. Jednak los, jak często bywa w świecie szalikowców, miał inne zamiary.
W pewnym momencie zupełnie przypadkiem zauważyli przejeżdżający obok samochód, w którym siedział Dariusz P., postać, która nie była anonimowa w tym środowisku. Dariusz P. nie był zwykłym kibicem Górnika Zabrze. Był jedną z ważniejszych figur w Torcidzie, bojówce, która stała na czele wielu akcji przeciwko ruchowi Chorzów. Spotkanie z nim nie mogło zakończyć się bez reakcji. Jak tylko widzi się kogoś z przeciwnej bojówki, to od razu pojawia się instynkt, trzeba go gonić, wspominał Baluś, opisując tamte wydarzenia. Nie było miejsca na wahanie. Samochody Psycho Fans natychmiast ruszyły za Dariuszem P. bez konkretnego planu, ale z wyraźnym celem – dogonić go i skonfrontować. Tego rodzaju akcje były wpisane w codzienność chuligańskich wojen. Ściganie wrogów, polowanie na nich to był sposób na pokazanie siły i dominacji, a także wywołanie strachu w sercach rywali. Początkowo wydawało się, że Dariusz P. zdoła uciec, bo jego samochód zniknął z oczu Psycho Fans. Na chwilę zapanowała konsternacja. Może udało mu się umknąć. Może to nie ten dzień, w którym dojdzie do konfrontacji. Jednak los znowu zagrał na ich korzyść. Zaledwie kilka minut później niespodziewanie samochód Dariusza wyjechał prosto na nich. To była chwila, na którą czekali. Baluś, który był za kierownicą jednego z aut bez zastanowienia, zablokował drogę przeciwnikowi, zmuszając go do gwałtownego hamowania. Dariusz P. zrozumiał, że znalazł się w pułapce. Otworzył drzwi swojego samochodu i zaczął uciekać pieszo, kierując się w boczną, wąską uliczkę. Wiedział, że jeśli zostanie złapany, konsekwencje mogą być poważne. Chuligani ruchu, widząc swoją ofiarę uciekającą, natychmiast rzucili się za nim w pogoń. W tym momencie liczyła się tylko szybkość i determinacja. Wśród grupy biegaczy był Łukasz Z., który słynął z tego, że w ekipie Psycho Fans był najszybszy. To on zazwyczaj wyprzedzał wszystkich w takich sytuacjach. Był jak drapieżnik polujący na zwierzynę. Dla takich jak on pogoń była formą sportu, ale także dowodem na jego wartość wśród kompanów. Reszta grupy mogła tylko patrzeć, jak Łukasz Z. wyprzedza ich w szaleńczym pościgu za Dariuszem P., który walczył o swoje życie, wiedząc, że jeśli zostanie złapany, nie ma co liczyć na litość. W tym momencie adrenalina i brutalna rzeczywistość świata szalikowców zderzyły się w bezpośredniej walce o dominację. Dariusz P. był teraz ofiarą w bezlitosnej grze, której reguły od lat były takie same. Żadnych zasad, tylko siła, szybkość i przemoc. Kiedy Łukasz B. pseudonim Baluś wjechał samochodem w boczną uliczkę, jego oczom ukazał się przerażający widok, który na długo miał zostać w jego pamięci. Na zimnym, twardym asfalcie leżał bez ruchu Dariusz P., członek Górnika Zabrze. Baluś od razu zauważył, że coś jest nie tak. Dariusz był blady, jakby życie powoli opuszczało jego ciało. Twarz ofiary wykrzywiona była w grymasie bólu, a cała postać emanowała jakimś dziwnym, nienaturalnym spokojem, który mroził krew w żyłach. W tamtej chwili Baluś miał chwilowy impuls, by podejść do Dariusza, obrócić go na bok, aby nie udusił się własną krwią.
Ale rozsądek szybko zwyciężył, przecież wokół było za dużo kamer. W takich sytuacjach każde nieostrożne działanie mogło doprowadzić do schwytania przez policję, a tego szalikowcy unikali jak ognia. Kiedy samochód Psycho Fans przejeżdżał obok leżącego Dariusza P., Baluś nie mógł oderwać od niego wzroku. Mimo że ofiara była na granicy życia i śmierci, nikt z jego ekipy się tym nie przejął. W świecie brutalnych kibiców takie sceny nie były niczym nowym. W oczach tych ludzi liczyła się tylko lojalność wobec swoich i bezwzględna wrogość wobec innych. Wyglądał, jakby zaraz miał umrzeć, wspominał później Baluś, ale nikt się tym nie przejął. Kibolski kodeks nie znał pojęcia litości. Dariusz P., choć jeszcze wtedy tliło się w nim życie, już nigdy nie odzyskał przytomności. Zmarł w szpitalu, a jego śmierć stała się kolejną ponurą kartą w wojnie między kibicami Górnika Zabrze a Psycho Fans. Dla tych, którzy go atakowali, był jedynie symbolem wroga, częścią odwiecznego konfliktu między grupami, który pochłaniał kolejne ofiary. Wszyscy członkowie Psycho Fans wiedzieli, że celem tamtego dnia nie było zabijanie. Mieliśmy nie katować żaboli, wyjaśniał Baluś, nawiązując do tego, że wcześniej ustalili, iż nie należy przesadzać z przemocą. Jednak jeden z ich członków, Kajetan B. pseudonim Kajo, posunął się za daleko. Jak się okazało, Kajo był odpowiedzialny za brutalne skakanie po głowie Dariusza P. Kajo przekroczył granicę, o której ustalenia były jasne. Miało nie być tortur, miało nie być bezmyślnego znęcania się. Jednak podczas tej furiackiej napaści zasady poszły w niepamięć. W samochodzie zaczęła się gadka, że Kajo przesadził, wspominał Baluś. Byli świadomi, że coś poszło nie tak, że nie tak to miało wyglądać. Mimo to Kajo wciąż powtarzał, że Dariusz P. zasłużył na to, co go spotkało. W oczach Kajetana ofiara nie była człowiekiem, tylko kurs torcidy, która musiała zapłacić za przynależność do przeciwnej bojówki. Nie był to pierwszy raz, gdy Kajo wykazał się taką bezwzględną agresją. Podobną brutalność pokazał w maju dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy Psycho Fans napadli na stadionie przy ulicy Bukowej na kibiców G K S U Katowice. Podczas kradzieży flag katowickiej grupy Ultrasi, Kajo posunął się do skrajnej przemocy, mimo że rozkaz jasno mówił, by nie stosować nadmiernych środków. Bez wahania okładał ofiarę. Ultras Gieksy, który miał nieszczęście wpaść w ręce Psycho Fans, nie mógł liczyć na żadną łaskę. Świat chuligańskich wojen był brutalny, a lojalność wobec grupy stała na pierwszym miejscu. Dla takich jak Kajo nie było miejsca na wątpliwości czy moralne rozterki. W jego oczach każdy wróg był zasłużoną ofiarą przemocy. Kiedy w światku kibicowskim zaczęły krążyć plotki o brutalnym zabiciu Dariusza P. rzekomo dokonanym przy pomocy ostrych narzędzi, Psycho Fans poczuli, że ich reputacja została wystawiona na szwank. W tym świecie, gdzie honor i wizerunek grupy były równie ważne jak siła fizyczna, oskarżenia o tak skrajną przemoc mogły przynieść nie tylko kłopoty z prawem, ale i osłabić ich pozycję wśród innych ekip.
By pokazać, że to nie ostre narzędzia były głównym sprzętem w tej zbrodni, postanowili działać. Grupa agresywnych kibiców z Chorzowa udała się w okolice miejsca, gdzie doszło do tragicznego pobicia, z jednym celem – zdobyć dowód, który oczyści ich z tych zarzutów. Z pomocą przyszła im technologia – monitoring. Psycho Fans zdobyli nagranie z kamery sklepowej, która uchwyciła moment ataku. Na filmie wyraźnie widać, jak Dariusz P. jest brutalnie katowany, jednak zamiast ostrych narzędzi, w ruch poszły pięści, nogi i metalowa pałka. Film ten początkowo trafił do rąk kibiców G K S U Katowice, grupy Persona non grata, a stamtąd do kibiców Górnika Zabrze. Ostatecznie jednak materiał wyciekł do internetu, gdzie każdy mógł zobaczyć, jak wyglądało to bestialskie pobicie. Nagranie wyraźnie miało pokazać, że mimo brutalności Psycho Fans nie posunęli się do użycia ostrych narzędzi, a jednak w oczach wielu takie rozróżnienie niewiele zmieniało. Przemoc była przemocą, a Dariusz P. zginął w wyniku tego ataku. Film, który miał ich bronić, tylko potwierdził, jak brutalni byli członkowie Psycho Fans. Jednak to nie był koniec ich agresywnych planów. Psycho Fans mieli na celowniku kolejną osobę, Daniela D. pseudonim Romek, jednego z liderów Persona non grata. W kibicowskim półświatku Romek zasłynął nie tylko jako bojownik, ale także jako ktoś, kto skutecznie uprzykrzał życie kibicom ruchu Chorzów. Zgodnie z zeznaniami Balusia, to właśnie Romek był odpowiedzialny za organizowanie kontrataków przeciwko Psycho Fans, co automatycznie postawiło go na ich celowniku. Co gorsza, rozpowiadał na forach internetowych, że lider Psycho Fans, Maciej M. pseudonim Maślak, był stripteaserem, co dla szalikowców było wyjątkowo poniżające. Psycho Fans nie mogli znieść takiej zniewagi. Dla nich Romek był kimś, kto przekroczył granicę i zasłużył na surową karę. Baluś wspominał, że grupa postanowiła, że Romek musi zostać zrobiony do spodu. Była to brutalna decyzja, w której celem było nie tylko pobicie przeciwnika, ale zniszczenie go fizycznie. Zrobienie do spodu oznaczało pobicie tak dotkliwe, że Romek miał albo wylądować na wózku inwalidzkim, albo wykrwawić się na śmierć. Była to strategia, która pozwalała uniknąć oskarżenia o egzekucję. Co najwyżej mogliby zostać oskarżeni o pobicie ze skutkiem śmiertelnym, co w ich oczach było mniejszym zagrożeniem prawnym. To była przemyślana kalkulacja, zimna logika w brutalnym świecie kibolskich porachunków. Decyzja o wyeliminowaniu Romka pokazywała, jak bezwzględni byli Psycho Fans. Romek nie był już tylko rywalem. Stał się symbolem hańby, którą należało wymazać niezależnie od ceny. Do ataku na Romka Psycho Fans z Chorzowa postanowili zrekrutować dodatkowych sojuszników, kibiców Wisły Kraków z grupy Sharks. W świecie szalikowców takie współprace nie były niczym nowym, a Sharks mieli reputację bezwzględnych i doświadczonych w brutalnych atakach. To właśnie ich umiejętności i brak skrupułów uczyniły z nich idealnych partnerów do przeprowadzenia tak skomplikowanej i bezwzględnej akcji. Psycho Fans wiedzieli, że nie mogą sobie pozwolić na błąd, a Sharks byli znani z tego, że kiedy się angażowali, robili to z pełną precyzją.
Wśród tych, którzy zostali wciągnięci w plan ataku na Romka, byli dwaj dobrze znani liderzy Sharks, Daniel U. pseudonim Dzidek oraz Paweł M. pseudonim Misiek. Dzidek był postacią szczególnie przerażającą w swoim środowisku. Baluś opowiadał o jego osobliwym hobby, które dodatkowo potęgowało aurę strachu wokół niego. Dzidek nie ukrywał swojego zamiłowania do przemocy. Wprost mówił, że lubi pociąć kogoś nożem. Jak sam przyznawał, w domu często trenował przed lustrem, przygotowując się do przyszłych akcji. Ubrany w kominiarkę i strój, który służył mu jako mundur do roboczych działań, wyciągał ostre narzędzie i symulował atak, jakby przygotowywał się na prawdziwą akcję. Tego rodzaju brutalne treningi miały uczynić z niego perfekcyjnego drapieżnika gotowego do działania w każdej chwili. Paweł M. pseudonim Misiek był natomiast głównym przywódcą Sharks, znanym ze swojej bezkompromisowości, umiejętności zarządzania takimi operacjami. Misiek przez lata wyrobił sobie reputację człowieka, który nie tylko brał udział w akcjach, ale też je planował i koordynował, zapewniając, że wszystko przebiegało zgodnie z planem. Jego obecność w tym ataku miała gwarantować, że wszystko pójdzie bez zakłóceń. Sharks byli znani z wyjątkowej brutalności, a ich doświadczenie w tego typu przestępczych działaniach sprawiało, że byli wręcz idealnym wyborem do tego rodzaju misji. Atak na Romka nie miał być jedynie zwykłym pobiciem, miało to być coś więcej. To miała być egzekucja. Brutalna lekcja, która pokaże wszystkim przeciwnikom, co czeka tych, którzy ośmielą się podważyć autorytet Psycho Fans. Baluś opowiadał, że Dzidek mówił z dumą o swoim zamiłowaniu do przemocy, o tym, jak cieszy się na myśl o akcji, jak jego ręce pragną poczuć dotyk broni, która zadaje ból. Był to obraz człowieka, który przemoc traktował nie tylko jako narzędzie, ale jako sposób na życie. Wciągnięcie Sharks do tej operacji miało też inny, strategiczny wymiar. Byli nie tylko groźni i brutalni, ale też znali tajniki tego świata, wiedzieli, jak unikać policji, jak maskować swoje działania i jak przeprowadzać ataki, które nie zostawiały śladów. Byli mistrzami w swoim fachu, a Psycho Fans potrzebowali właśnie takiej pomocy, by upewnić się, że Romek nie tylko zostanie pokonany, ale że stanie się przykładem, ostrzeżeniem dla innych. Dla Psycho Fans zaangażowanie Sharks oznaczało pewność, że ich misja zakończy się sukcesem. Z takim wsparciem mogli być pewni, że Romek nie miał żadnych szans. Aby przeprowadzić skuteczny atak na Romka, potrzebowali jednak kluczowej informacji, gdzie i kiedy mogą go znaleźć. Bez tej wiedzy plan nie miał szans powodzenia. Za pierwszym razem, choć byli już gotowi, akcja spaliła na panewce. Brakowało im konkretów, nie wiedzieli, gdzie dokładnie przebywał Romek. Ich frustracja narastała, ale w świecie kibiców cierpliwość i precyzja były niezbędne. Siedzieliśmy w restauracji, wspominał Baluś, dodając, że w pewnym momencie Dzidek rzucił z charakterystycznym dla siebie mrocznym humorem: Wilkołak jest głodny, co było jego kodem na to, że chce przeprowadzić atak. Ale tego dnia wilkołak musiał poczekać na swoją ofiarę. Drugim razem jednak los uśmiechnął się do Psycho Fans. Otrzymali kluczową informację, która otworzyła im drzwi do kolejnej próby.
Ktoś dostarczył im adres przedszkola, z którego Romek regularnie odbierał swoje dziecko dwa razy w tygodniu. Był to moment, w którym nikt nie spodziewałby się ataku. Ciepły rodzinny obrazek ojca, który zabiera dziecko z przedszkola, stał się dla Psycho Fans idealną okazją do zamachu. W ich brutalnym świecie nie było miejsca na sentymenty, a Romek w ich oczach zasłużył na to, co miało go spotkać. Informację o przedszkolu dostarczyła im osoba, która znała Romka od środka. Dominika P., kobieta związana wcześniej z Konradem S. pseudonim Skubol, była ich kluczowym źródłem. Jej historia była równie skomplikowana jak relacje, w których się obracała. Dominika, kiedyś związana ze Skubolem, musiała odnaleźć się w świecie przestępczym po jego aresztowaniu. Skubol trafił do więzienia za bójkę z meksykańskimi marynarzami w Gdyni. Historia, która była kolejnym elementem w gąszczu chuligańskich starć i porachunków. Ale to, co sprawiło, że Dominika stała się tak ważną postacią w tej historii, było jej późniejsze zaangażowanie z jednym z bramkarzy związanych z G K S Katowice. Po krótkim romansie z kibicem z Gieksy, stała się dla Psycho Fans cennym źródłem informacji. Baluś opowiadał o jej skomplikowanej historii, nie omijając pikantnych szczegółów, które miały podkreślić, jak głęboko była wplątana w te środowiska. Jak to często bywało w takich opowieściach, relacje międzyludzkie były chaotyczne, a lojalności nietrwałe. Dominika, choć wcześniej związana z Kubolem, nie miała skrupułów, by po jego uwięzieniu nawiązać relacje z wrogami. To ona dostarczyła Psycho Fans adres przedszkola Romka, nieświadomie przyczyniając się do planowania brutalnej napaści na ojca, który po prostu chciał odebrać swoje dziecko z placówki. Psycho Fans byli teraz uzbrojeni nie tylko w swoją nienawiść do Romka, ale także w precyzyjne informacje, które miały im pomóc w przeprowadzeniu ataku. Misiek, Dzidek, Baluś oraz Marcin L. pseudonim Gała ustawili się w zasadzce, czekając na odpowiedni moment. Ale gdy przyszło co do czego, zrezygnowali z akcji. Otoczenie było pełne ludzi, rodziców i dzieci, co mogło przyciągnąć niepożądaną uwagę. Byłby z tego przypał, przyznał Baluś w swoich zeznaniach, podkreślając, jak ważne byłoby działać w cieniu, z dala od kamer i świadków. Kilka dni później plan ponownie wszedł w fazę realizacji. Tym razem ekipa Psycho Fans i Sharks postanowiła zaatakować Romka pod jego własnym domem. Wiedzieli, że Daniel D. będzie wychodził na mecz G K S U Katowice i to miała być ich szansa. Z nową determinacją zaparkowali samochód w pobliżu, czekając, aż pojawi się ich cel. Każdy z nich oprócz Gały był uzbrojony w ostre narzędzie. Dzidek opowiadał z dumą, że mają swojego człowieka na Wiśle, który ostrzy im narzędzia z obu stron, co tylko podkreślało ich brutalne przygotowanie do tego rodzaju akcji. Kiedy Romek pojawił się na horyzoncie, sytuacja rozegrała się błyskawicznie. Nieświadomy zagrożenia szedł z telefonem w dłoni wpatrzony w ekran, zupełnie nieświadomy, że jest obserwowany. Kibice Psycho Fans patrzyli, jak zbliża się do samochodu, w którym czaili się napastnicy. W momencie, gdy Daniel D. znalazł się na wysokości pojazdu, drzwi gwałtownie otworzył Misiek, zadając pierwszy potężny cios ostrym narzędziem. Romek zareagował instynktownie, rzucił się do ucieczki.
W desperackiej próbie ucieczki staranował swoim ciałem szlaban z parkingu, ale to tylko przedłużyło nieuniknione. Romek uciekał z całych sił, choć rana zadana przez Miśka była poważna. Jak Baluś później opowiadał, nawet po tym pierwszym ciosie Romek próbował ratować się, wpadając do rowu i chwytając się płotu. Walczył o życie, czołgając się w kierunku ucieczki, ale jego szanse malały z każdą sekundą. Misiek nie zamierzał odpuścić. Zadał kolejny cios, otwierając bardzo głęboką ranę. Misiek z brutalnym spokojem później powiedział, że cios mógł zabić Romka na miejscu. Jednak Romek jakimś cudem wciąż walczył. Choć ledwo trzymał się przy życiu, jego wola przetrwania była zadziwiająca. Dzidek nie miał litości. W swoich zeznaniach Baluś mówił, że Dzidek uderzał z ogromną siłą. W tym momencie nie chodziło już tylko o wyeliminowanie przeciwnika, chodziło o pokazanie, jak brutalni mogą być, jak daleko są gotowi się posunąć. Baluś miał w tamtym czasie kontuzjowaną nogę, więc do Romka dobiegł jako ostatni. Nie chciał jednak, by w oczach innych wyszedł na słabeusza, dlatego zadał kilka symbolicznych ciosów ostrym narzędziem, uderzając Daniela w okolice ręki, jak sam przyznał, żeby nie było wstydu. Choć Romek błagał o litość krzycząc: chłopcy, zostawcie mnie, bo mnie zabijecie, Dzidek nie zamierzał przestać. Baluś wspominał, jak jego kompan uderzał narzędziem oburącz. Mimo tak brutalnego ataku Romek jakimś cudem przeżył. Lekarze w szpitalu zdołali go uratować, choć po wszystkim zapadł w śpiączkę. Nikt nie wierzył, że wybudzi się z niej żywy, ale po pewnym czasie wydarzył się cud. Daniel D. odzyskał przytomność, choć jego życie nigdy już nie miało być takie samo.